Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo Was przepraszam za to, że przez 3 nawet tygodnie nie było odcinka, ale mój telefon się zepsuł, jest w naprawie. Ja byłem w Olsztynie przez 3 dni i nie miałem jak go oddać. W tym okresie się zepsuł właśnie, nie miałem kiedy go oddać. Przepraszam Was bardzo za to. Teraz nagrywam na telefonie taty i teraz mam dla Was zagadkę. Mój tata kupił Huawei'a. I zgadnijcie, czy jest to Huawei P20 Pro, czy P20, czy jakiś inny. Odpowiedź jest bardzo prosta. Myślę, że tutaj wiele osób zgadnie, chociaż możliwe, że też wiele osób nie zgadnie. Ja też tutaj Wam trochę przybliżę to wszystko. No. Dobra, w każdym razie wybieramy sobie. <laughs> Co ja tutaj mam? W sumie na nagrodzie mogę sobie Poco zagrać i wbiłem równo 1600 pucharków. I dzisiaj otworzymy sobie dwa big boxy i 13 mini skrzynek i dodamy sobie te do... Uwaga! Bardzo Was przepraszam za to, ale przez Wi-Fi, przez moje niedopatrzenie kliknął mi się megabox i wydropiło mi Karla. Tak, Karla mi wydropiło. Bardzo Was za to przepraszam, że nie było Was przy tym na odcinku. Bardzo. Ale no, czasami takie wpadki się zdarzają, przepraszam. 25 punktów myślę, że walniemy sobie do Karla może właśnie. Dobra, Karla, bo dzisiaj i tak zagramy sobie Karlem, a ja chcę pokazać Wam, jak mi się gra Poco, bo naprawdę dobrze. I otworzymy sobie pierwszego Big Boxa i co z niego wydropi? Uwaga, 75 golda, 9 punktów do Penny, 58 do Jessie, 3 bilety na wydarzenie. Mam jeszcze jednego Megaboxa i 13 skrzynek. No, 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 spoko. Dla mnie nie ma problemu. Czekajcie, za chwilę wracam. Was po krótkim cięciu przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, ale posklejam te filmy. Musiałem skoczyć do toalety. No i zagramy sobie nagrodę Poco, ponieważ ostatnio Poco mi się zaczęło dobrze grać. Na prywatnym serwerze tak zacząłem nagrodę. No i tak myślę, kurde, fajnie nawet grać. Zobaczę, jak to będzie w prawdziwym Brawl Stars. No i tak sobie wbijam, no i robię tak sobie 7 gwiazdek, kurde. Nikt mnie nie zabił. 34 do 16 wygrywamy. Pierwsza gra rozgrzewkowa. No to <laughs> wiecie, no to tak sobie pomyślałam, to sobie pogram trochę. No i tak wbiłem z szóstej czy tam piątej na siódmą. No i teraz sobie tak gram ten Poco. O kurde, ale Piper wycelowała. O w mordę. Ale dostałem, ale Piper wycelowała, dobra jest. Na razie ja tutaj szukam momentu, w którym właśnie taką Piper naiwną można sobie wyłapać.
Albo taką szelkę zaraz. Gdy spotkam Shelly, co w ogóle nie strzelała, bo nie umiała, nie? Ja nie wiem, jak ona wbiła tą rangę. Ło! Ale mnie Piper tutaj chciała porobić, lecz nie porobiła. Dobra, dobra, yeah, yeah. Dobra, nie mam na razie żadnego killa. Trochę mnie tutaj Brock <clears throat> podwalił, ale to dobra. Trzeba się pogodzić z podwalaniem killi innych graczy, bo ja też czasami podwalam, ale to przypadkowo, ja nie robię specjalnie. Na blisko to tutaj do Piper trzeba podchodzić. Czekajcie, tam ktoś jest. Dobra, nie wiem. Dobra, Piper. O kurde! Walić, ja nie idę tam, nie idę tam. Kurde. Ała! Jak dostałem, ja już myślałam, że umrę. Ale bombę na łeb mi zasadziła. Ale bombę mi zasadziła. Słuchajcie, już nie widzę tego dobrze, nie widzę tego. A w sumie mam 15, oni 10 tylko, więc... Ja w ogóle nie mam deda i mam jednego killa. Mam 2 killa. Aha, pozdro. 0 deadów, 2 fragi. <clears throat> No, właśnie tak się mi grało Poco. A teraz sobie przejdziemy do Karla. Mogę Poco ulepszyć? Mogę. Przejdziemy do Karla, ulepszymy go od razu na drugi poziom. I dobra, otworzymy sobie 3 skrzyneczki teraz. Shelly plus 8 plus i Frank plus 12. 16 golda do Poco 5, nice. I do Bulla 10. 15 golda, 7 do Nity i 8 do El Primo. Pozdro, okej. Na koniec jeszcze otworzymy jednego big boxa. No i bardzo Was jeszcze raz przepraszam za to, że nie ma tak długo odcinków, ale jak już powiedziałam, telefon mi się zepsuł, oddam go do naprawy, zabrali 2 tygodnie, zastępczego nie dali, nie miałam na czym nagrywać. Teraz tak sobie pomyślałam, że taty mógłbym coś nagrać i przepraszam Was, jak to będzie inna jakość, w ogóle inne coś, bo nagrywam to nie za pomocą rekordera, jak to robiłem w ogóle zazwyczaj. Nie wiem, czy zagrać nagrodę, czy coś innego, bo ja nie wiem, na co jest dobry Karl, nie? Może z Gem Graba se zagram. Nie umiem zmienić na angielski, jakby co, nie? Aż takim nieogarem jestem. <laughs> Nie, no żartuję, w ustawieniach się zmienia. Ale nie wiem, jakoś mi się tak nie chce. Bo zawsze tak sobie myślę, a zmienię na angielski, a potem zapominam, nie? I tak trochę przypałowo wtedy. On chce sobie chyba ulta naładować, słuchajcie. Ten Brock. O ty. Ej, jak zawaliłem, kurde. Ty, to dobre jest. Ty, to jest dobre.
W ogóle mój kolega się zasmucił, bo ma 7... Nie, Jezus, ja gadam. Chciałam powiedzieć, że ma 7000 puszek, ale to takie inne, ma 700, a ma już Spike'a i Leona. <laughs> Pozdro. A mój kolega, co ma 4000 pucharków, ma 0 legend. 0. Nawet jednej nie ma. Takich tutaj ziomek Crowem gra. Ja zaraz zobaczę sobie później, ile on puszek ma. Nie, bo jak to VCR, no to <laughs> VCR z takimi puszkami. Z Crowem sobie gra. Ale nie wiem, ile VCR w ogóle ma tego. Jak to? Puszek. Na krole. O kurde, dobra, leży. Ale wiecie, ja tutaj jakby nie mam podzielności uwagi między atakami postaci, bo się najbardziej na tym skupiam, a postacią, nie? A samą postacią, więc tutaj jakby mam problem. Oj. Co to było, lol? Przepraszam w każdym razie za to. No i... O kur... To się wytnie. Dobra, nie umiem grać Karlem, dobra, jasne. Dobra, robimy, to jest stworzone jedynie pod opening, moim zdaniem. 14 golda, 4 do Franka i 6 do Karla. 16 golda, 5 do Colta, 15 do Nity, wow! I ile? Chyba dwa bilety na wydarzenie. 18 golda, 4 do Poco, 8 do Jessie. Nice. 17 golda, 4 do Rosy, do Shelly 6. Kolejna skrzynka, ładowanie. I ja pierdzielę! Sorry mama, ale... Dropłem Rico. Dropłem Rico. Co? Ej, czekajcie, czekajcie, bo Rico, Daryl, Penny, Carl, to ja mam wszystkie... Moją ulubioną postać właśnie dropłem. Moją ulubioną. Ja pierdzielę. Jezus Maria. Co się odwaliło? Co jest? Gram już? O Boże, niechcący kliknął grę. Ale co tu się odwaliło? Że jestem w takim szoku, że ja nie dam rady grać.
Boże święty, w jakim ja ciężkim szoku jestem. Dobra, leżysz, ból. Znaczy, Jezus, ból. Jak on tam? El Primo. Jezus Maria. Co? Nie mam wszystkie bardzo rzadkie postaci. Mam Rico. Mam w końcu tą postać przeklętą. Kurde. Aj, źle zrobiłem, źle zrobiłem. Ale co tu się odwaliło? Słuchajcie. Ej, ja teraz normalnie jestem w takim ciężkim szoku, że ja nie ogarniam tego, nie ogarniam tego, nie? Tylko po prostu nie ogarniam. Dobra, tutaj coś tam działam. Działamy Cezara. Dostała bombę na łeb. Leży. I wygraliśmy grę. Moja pierwsza gra Rico i wygrana Gem Grab. Okej, ale najważniejsze jest to, że dropłem przed chwilą Rico. Ile już mam postaci? 15. Dobra, polowanie na Bibi robię. 14 golda, 4 do Franka, 25 do Karla. Super, super, ale dajcie mi do Rico, do Rico dawajcie, nie? Jezus, 30 golda, 4 do Jessie, 25 do Franka i 1 bonus na wydarzenie. Bilet na wydarzenie. Ale jak ja w ciężkim szoku jestem normalnie. Wow. Wow. 24 golda, 6 do Karla i 15 do Colta. A i tak swoją drogą to napiszcie mi w komentarzach, czy wy nie chodzicie do szkoły, czy chodzicie. Bo u mnie jest tak, że chodzimy, ale wychowawca powiedział, że jak rodzic napisze jakby, nie wiem, w SMS-ie albo na kartce, że zwalnia ucznia z obowiązku chodzenia na lekcje do końca roku szkolnego, no to jakby nie muszę chodzić, nie? A u mnie właśnie czegoś tak, to właśnie nie, jestem cię... Co jest? Ja pierdolę. Co? Nie, ja nie wierzę w to, nie. Nie, ja w to nie wierzę. Ja nie dam rady, ja nie dam rady po prostu. Jak ja tutaj coś dropnę jeszcze, legendę, takiego Crowa, bo zauważcie, bardzo rzadki i mistyczny. Jak teraz będzie legenda, Crow, Spike czy Leon, to ja zawału dostanę.
21 golda, 5 do Nity, 7 do Darleya. Uwaga, Big Box. 69 golda, 11 do Mortisa, 12 do Franka, 16 do Broka i 3 gemy. Ja w to nie wierzę. Nie dość, że Rico, Carl, to jeszcze Mortis. Jakby Mortis jest moją najmniej ulubioną mistyczną, ale kurde Mortis. Ja pierniczę. Co? No to jest po prostu... Czekajcie, ile? Na bardzo rzadkiego miałem 1%, na mistycznego miałem 0,2%, 0,24%. Co? Legendarny za tym już mam 0,0672, ale co? A na przykład w Megaboxie to samo będzie, nie? Tak. Ale co? Ale takie małe szanse i dropłem, słuchajcie, i dropłem. Ja sobie kupię tą ofertę. 360 gemów. Kiedyś na pewno, jak założę konto mojej PSF kart, nie wiem kiedy to się stanie. Ale Rico, Carl i Mortis. Jeszcze ja myślałam, że Leon albo Crow albo Spike mi wydropi. No to wtedy to bym miał taką bekę do końca życia z tego odcinka, że naprawdę. Ej, nie, opłacało się czekać na taki odcinek, co? Znajomi klub. Białystok Pro. Naprawdę masakra. W znajomych mam jako pierwszego kaktusa. Uhuhu, kaktus jak się zaczął, jak się zawziął i zaczął wbijać. W ogóle ile mój kolega kaktus, z którym nagrywam? 21, 26. Czego mu brakuje? Czemu to nie wiem. Team Fox ty. Arbuzik. Team Fox i ty.
Team Fox. I tam chyba myślnik był. Ale co jest Marian? Nie, nie pamiętam, co to było. Dobra, walić ty. Nie, Team Fox, Team. Team Fox, ty, Team Fox. Team Fox, ty. Team Fox, ty. Fox, ty, dobra. Czekajcie. Kaktus profil. Tam Fox, ty. Tam Fox ty. Team Fox ty. Dołączam. Ja mam, kurde, ósme miejsce teraz WPME Szymon, Szymson, Fox Plus, Fortnite, Gabek, Kowal, Emilia są ode mnie słabsi, lepsi są Olciaku, WPME, WPME Kupson, Matio, Kaktus. No tu Fox. Arbus jest lepszy. To członek. Dowódca członek. Ja jestem członkiem. Nie wiem, co oni tam oglądają, ale zobaczę. Jezus. Mortis i Rico na jednym odcinku. Dobra, wrot. Dobra, słuchajcie, kończę już ten odcinek. Pogram sobie trochę Rico i Mortisem zagram w następnym odcinku, słuchajcie. Ale sobie jeszcze karna na waszych oczach. To jest po prostu... Nie wiem, jeszcze poko na waszych oczach, bo... Nie wiem. Ja po prostu już nie mam siły. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, łapki w górę, dania, miłego komentarza. No i napiszcie, jaki telefon ma mój tata. Czy Huawei P20, czy P20 Pro, czy też inny Huawei, bo to jest Huawei, od razu podpowiedź. Elo, no, elo.